Cześć, z tej strony Marcin. Jesteśmy w Holandii na prezentacji DAF-a, całej gamy elektrycznych samochodów. Mamy wszystko. Elektrycznego XD z silnikiem o mocy 350 kW. Mamy malutkiego XB 190 kW. Ponownie XD i cała gama aż po duże XF-y. Małe DAFy do dystrybucji, średnie także do dystrybucji i duże na długie dystanse. Zasięg nawet ponad 500 km. Już niedługo przedstawimy Wam raport z jazdy tymi samochodami. A tu tankujemy prąd. Co ciekawe, klapka jest taka zwyczajna. Jeżeli chodzi o wnętrze, o, teraz nam się zapala na chwilę alert, że coś przed nami jest. W środku elektryczne DAFy są identyczne jak wersje wysokoprężne. Tutaj nic się nie zmieniło. Obsługuje się to tak samo jak wersję ze zautomatyzowaną skrzynią biegów.